Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie będziemy sobie drapać zdrapkę mega, nie, super mega pensja. Mam tylko jedną zdrapeczkę, nie chciałam szaleć, z numerem jedenaście, zobaczymy, co tutaj jest. Oglądałam dzisiaj nawet kilka premier, bo dzisiaj jestem w domu i zapraszam Was od razu na jutrzejszy odcinek, będzie to odcinek urodzinowy z zdrapkami z Czech. I takie podsumowanie, losowanie trzeciej osoby w moim konkursie, w takim w takiej zabawie urodzinowej. Kto oglądał, ten oglądał, kto brał udział, ten brał udział. No ale jutro wszystko się wyjaśni do końca, więc zapraszam Was. No a teraz sobie, kochani, zdrapiemy tą zdrapeczkę i mm, zobaczymy, co tutaj jest. Zdrapkę kupił mi mąż, bo nie miałam możliwości wyjść, ale zobaczymy. Jak ma coś być, to będzie, jak nie, to nie. W każdym razie zaczynamy. Szukamy tutaj, jeszcze zobaczymy yy, liczby. Hmm. Jeśli znajdziesz najpierw super, super, to mm, będzie mega pensja. Lub mega, aha, jeśli znajdziesz y, dwa razy napis super, mega pensja, to wtedy wygrywamy tą mega pensję. Okej, dobrze. Nie tylko super. <laughs> Dobrze. Y, nie wiem, czy była taka zdrapka za dwadzieścia złotych. Jakoś nie mogę sobie przypomnieć, ale może była, bo wiecie, ja to mam sklerozę. Szukamy trzy trójeczki, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem szukamy, jedenastka i piętnaście. I zobaczymy. Zdrapka z numerem jedenaście to może, może będzie, co? Ale mamy już pierwszego oboka, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, szesnaście, kolejny oboczek, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dwanaście, siedemnaście, trzynaście, czterdzieści sześć, piątka, czterdzieści jeden, dziewiątka, szóstka, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, no i chyba będzie pustaczek. Czwóreczka, kolejny, kolejna, że tak powiem, kolejna oboczek. Kolejny oboczek, zero dwa, pięćdziesiąt nawet jest. Ok. trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści pięć. Także kochani, pustaczek, więc może dobrze, że kupiłam tylko, znaczy mąż mi kupił tylko jedną. No bo co? M, E.
Zaliczona. Raczej nie będę kupować tej zdrapki, no bo wiecie, droga. <laughs> Chociaż wygrać taką pensję, no to byłoby fajnie. Ja Wam, kochani, dziękuję, zapraszam Was na jutro. Dzisiaj szykuję się do urodzin, bo jutro będziemy robić takie ognisko. Czy będę nagrywać jakiś vlog, to raczej nie. Może gdzieś tam jakieś ujęcia zrobię, ale bez ludzi. No ale tak upiekłam ciasto, upiekłam tort i zrobię jakieś tam przekąski, no i będziemy się bawić jakoś tam, bo powiem Wam szczerze, że po ostatnich wiadomościach, co się dzieje na Ukrainie, to tak średnio, ale co zrobić, no życie jest takie, jakie jest, ale jest to bardzo smutne, powiem Wam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, pozdrawiam, buziaczki.